Jo, siemanko, z tej strony Kacper i dzisiaj gram z moim bratem Kubą.
No.
To taki pierwszy odcinek z moim bratem w Brawl Stars. Trochę wam podgłośnię, żeby było słychać coś. Chyba mój zadymiarz chyba nie był dobry. Chyba nie umie się atakować graczy. No. No.
Nie, to nic innego. No wiem.
Może inną postacią? Zmienię tylko postać. Na Tarę.
No, jakimś śliwką, dobra?
Dobra.
Albo Surge'em, Surge.
Wybieranie. To zagraj Surge'em, a ja zagram Lolą.
Złamuj to.
No to ja zagram Lolą. A Kubuś Messi! Kubuś Messi, klikaj!
O nie, czekaj, wyjście.
Nie możemy.
O nie.
A co chciałeś zrobić?
Mieliśmy... Nie mieliśmy to, nie?
Mieliśmy grać. Miałem tylko zmienić postać. Ja mogę zamrażać na trzy hity. Ale niektórych zabijam na trzy hity. <laughs> Smutek. Prawie wszystkich mam na trzy hity. Niestety nie da się im strzelić gola.
Daj tą piłkę. Do mnie, Kuba. Kuba, miałeś podać. Ty porobiła, pradziady porobiła. Ajajaj. Fajnie. Nie uciekaj. Nie uciekaj. <laughs> Chyba myślę, że się daje zrobić, tak?
No ja to.
Nie przeklinaj, jak nagrywam. Kuba, możemy zmienić ten. Co? Na duo? Kuba na duo. Kuba na duo. Ja gram dynamajkiem.
Poczekaj.
No baw co TNT.
O, do Squeaka! Ja rozumiem.
O, pokaż. No to wybieraj Squeaka, żeby zagrać nowym gadżetem. Jak ja trafiłem z małej skrzynki gadżet do Poco. Jaki gadżet, Kuba? Pokaż, Kuba, gadżet. Kuba?
Ja się tu krótki do Squeaka.
Ja chyba znam ten gadżet.
Dawaj. Wiesz?
Ten gadżet chyba, bo powiększa ci da daleko kogoś rzucania. No, Kuba?
Ty nagrywasz?
Tak. Już się boi, że nie.
Jak ty słabo bijesz. Ja po 3000, a ty nic. Głupio. No to tak nie zrobię. Fajnie jest to, że widzisz przez krzaki, jak gostka walniesz, nie? Ja na dwa hity dupków biorę, a ty co robisz? Pokonaj jednego. Muszę jeszcze 5 zadymiarzy pokonać i zagrać z tobą 2 razy. Kuba, no szybciej. Wybieranie zadymiarza. A. Rico. Nie szkoda? Nie żyje. Co?
Co to było?
Edgar. Nie żyjesz. A Edgar mnie zabił.
To jest na dole
Kuba, Edgar versus Dynamike. Na hita mnie mają. I Edgar się jeszcze leczy, to wiesz.
Kasper ma wziąć Amber? Albo wezmę sobie.
Bo on umie się teleportować, nie?
Lepiej tym dynamajkiem.
Tylko Dynamike'iem najlepiej zagrać, nie? Idę zbierać ten dysk. Nie. Po co pan do nich podszedł? Ale nie miałem w tę stronę. Wiesz? Tak mogę ci powiedzieć, co bo już tak nie muszę grać, nie? 20 punktów tego do Colta sobie wezmę. Oczywiście. Chcemy mieć takie krzaki.
No chodź.
Zmieniam postaci. Bo ja muszę jeszcze zabić dynamajkiem 5 osób.
Taki.
No nie. Nie zmienię postaci. Dopóki nie zrobię tego, a potem będziesz sobie wybierać jakieś postacie, jakimi muszę zagrać. Dobra, idę po tamte. I zabrali. Albo nie. Co, nubki? Co tam? Co tam, pogaduszka? Jakaś? <laughs> Jakiś jak nie żyje. Czy Kuba, ona nie żyje. No Kuba.
Kilka.
Odradzam się. Dobra, nie żyje. <laughs> Oni też tak. Ile? Zabiłem kogoś?
Mogę czwarta.
Przecież ja Rose zabiłem. No. Ja sobie sprawdzę tu. Mała skrzynka, Big Boy. Mhm. Kogo no to? Dobra, niech będzie ci taka mapa. No. Ja mogę jakąś też mapę już grać. Więc wiesz, gdzie ja idę. Ja idę tam. Kuba, ja idę na nasze, a ty idź tam ich atakować. To ja idę. Ty nie idź. Nie, bo jak będziemy dodawać, będzie nam podwójnie. <laughs> Wszystkich zabiłem. Widzisz? <laughs> Wszystkich bombą zabiłem. To jest takie Dynamike pokonuje wszystkich. Oni wszyscy musieli się połączyć, żeby mnie zabić. Jest takie...
No tak, chociażby skończone. <laughs>
Lubię to.
Przegrywałem z takimi słabymi postaciami. Wstyd. Nie żyjesz? Chodź do mnie. Misiu, chodź. Zostaw go. If you are leave it, leave it, ooh. If you are, leave it, leave it, ooh.
Nie.
Już mogę Kuba zmienić.
Nie.
Ale że zmienić postać.
No to zmienię. Mogę ci powiedzieć do ciebie?
Co? Co? Maxa? Max Energy.
Będziemy szybsi. Jak będziesz miał ultę, to po prostu ten, podejdź do mnie. Wiesz?
Ale taki jak bez ulta jestem najszybszą postacią.
Nie? Ale jak będziesz miał ultę, podejdź do mnie.
A jak ktoś włączy gadżet Speeda, nie? To ja ult. Piu! On może 3 razy, a ja mogę nieskończoność, nie? Ja mam najlepsze to, że ja mam 4 magazynki.
Okej, ogólnie dwóch się dwóch z nich rzuciło na siebie.
A wiesz co? Ja mam 19 HP. Kryjemy się. Ty też tutaj? Mam sprinta. I taki się nie żyje. No bo żyje. Po co używasz tego sprinta? Chodź, Kuba.
Nie.
Kuba, idź ich tam atakować.
Dobrze.
Fajnie.
3, 2, 1, blast off!
Wybrać innego zadymiarza? Czy nie? Bo ja mogę wybrać na przykład Tarę. Będę ich przyciągać, nie użyć. Albo Kuba wezmę ośmiobitowca i będziemy mieli więcej procent na wygraną. Spike. Otwieram Kuba skrzynkę. Aha. Dobra, Kuba. Mogę zagrać kolejną postacią.
Shelly.
Mogę zagrać krukiem.
Ej, a masz jakąś inną tą?
Co?
Masz inną, inny skin?
Skin? Nie, ja nie mam żadnego skina. Nie mam skiny, wiesz, takie inne. Ja na przykład...
A, nie możesz mieć tego samego. To zmień. No zmień.
Bez sensu.
Ja ci też zmienię.
Bula. Po co Shelly? Ból. Bo on jest dobry. On jest lepszy od Shelly nawet. Ból podchodzi bum, bum, bum. Albo nawet bum, bum i nie żyje Shelly. Nie. Nie. Frank się mnie boi. Ja zaraz komuś tam wjadę i będą spowolnieni. Ja mam Kuba gadżet na bólu fajny. Taki.
Dawaj, no bij się.
Nie mogę się tu bić.
No to chodź tutaj.
Więc nie żyje. Bum, bum. O, był spowolniony Kuba. Ty też masz gadżet fajnie, więc...
Dawaj, dawaj.
Ja. Inną chyba postacią. Ja chyba zagram Lu.
Jestem gotowy, Kuba. <laughs> Ten film musi trwać godzinę. <laughs> Może na tym filmiku otworzę megaboxa. Jak uzbieram na tym rangę 20, to otworzę megaboxa. Mogę wtedy otworzyć megaboxa. Kuba, bo zaraz ten odcinek będzie trwać 20 minut.
Ej,
Już masz. Weź sobie ulta.
nie
Ale ja tam im rzuciłem ulta. Albo może zrzucić 100 ultów i taki siak. Są wszystkie 100. Nie. <laughs> Przepraszam. Ale ja robię eksperymenty. I się ślizga. Kuba? Co ty właśnie zrobiłeś?
Nie piję.
Frajerek. <laughs> Fajnie. Czekaj. Nie, nie mogę wyjść. Zaraz coś zrobię, jak wyjdę, wiesz? I to bardzo coś fajnego. Wiesz chyba, co? Wiesz, co ja zrobię, Kuba? Nie? Wiesz, co ja zrobię?
Dobra, koniec gry, bo zginąłem. Zanim to wejdę, muszę wejść tu. Kuba, zgadnij, co ja robię. Kuba, zgadnij, co ja robię.
Co?
Zgadnij, co ja robię.
Nie.
Zgadnij.
Nie wiem, nic nie
Zauważyłeś to? Czy nie?
Jak mam zauważyć?
No popatrz. Byłeś tu przed chwilą.
Czemu mnie usunąłeś?
No. Nie usunąłem cię.
Czemu?
No bo wyszłeś.
No bo nie chcę mówić?
No bo wyszłeś, więc ja też cię wyrzuciłem. Najwyżej znów musisz wpisać. Tylko. Żaden problem. Wpisanie tego, nie? Chyba. Nie żyjesz, dobra. To nie to, tylko to. No, no. Przez parę dni połowę mojego się przyjmie, nie? A ty się wciskasz. Do widzonka. Pa. Pa.